Mano, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj wam pokażę, jak na PlayStation 4 zmienić w Fortnite, żeby był on po angielsku, czy jakim chcecie. Jak widzicie, tu jest wszystko po polsku. Więc tak, wciskacie ten przycisk share tutaj, ten, wchodzicie na ustawienia i język, bo będziecie mieć cały PlayStation po angielsku. No i lecicie i tu macie angielski. Musicie wtedy, będziecie mieć po prostu całą playkę po angielsku. Będziecie mieć wszystko po angielsku w każdej grze i was wtedy wywali z Fortnite'a. Więc no, to taki króciutki odcinek, ale się pytaliście, jak to zrobiłam, więc no, nagrałam. Więc to na tyle. Jeżeli wam się spodobało, zostawcie łapeczkę w górę. Jeżeli wam pomogłem, zostawcie no, też łapkę w górę. Więc no, to na tyle. Siema.